Wiatrołomy czy śniegołomy od czasu do czasu dotykają polskie lasy. Nie są zjawiskiem nowym i na szczęście rzadko mają rozmiar katastrofy, jak w 2017 roku, kiedy to w nocy z 11 na 12 sierpnia huragan spowodował największą klęskę aż w 5 dyrekcjach regionalnych. Wówczas największe straty zanotowały nadleśnictwa Rytel, Czersk, Lipusz, Kościerzyna czy Lubichowo. Wiatrołomy, które przeszły pod koniec stycznia tego roku, między innymi nad lasami nadleśnictwa Orneta, na szczęście nie spowodowały aż tak ogromnych strat. Choć widok połamanych i powalonych drzew dla leśnika to zawsze przykry i smutny widok.
Tu jeszcze 2 tygodnie temu rósł przepiękny las. 30 stycznia na skutek huraganowych wiatrów takich powierzchni w nadleśnictwie Orneta mamy około 10 hektarów. Ogólnie w naszym nadleśnictwie wywróciło około 20 tysięcy metrów sześciennych drzew. Jest to, można powiedzieć, mniej więcej 1/5 tego, co rocznie pozyskujemy. Tu był drzewostan sosnowo-świerkowy. Na szczęście, z tego co wiemy, to zwierzęta ani ptaki nie ucierpiały. Ludzie też nie, to była zapowiadana wichura, więc myślę, że ludzie też nie pojawiali się w tą niedzielę w lesie.
Praktycznie już na drugi dzień po wichurze odpowiednie służby terenowe przystąpiły do usuwania skutków wiatrołomów.
Przystąpiliśmy do przede wszystkim udrożnienia wszystkich dróg, no i z dość dużą intensywnością teraz przystąpiliśmy do usuwania tych wiatrołomów, żeby nie stanowiły zagrożenia.
Według moich wstępnych szacunków około kilku tysięcy drzew zostało uszkodzonych na skutek silnego wiatru. Doszło do pęknięć pni, jak też wywrócone zostało drzewa razem z systemem korzeniowym. Prace porządkowe trwają równolegle z szacowaniem szkód. Na bieżąco maszyny wielooperacyjne Harwestery i forwardery pozyskują i zrywają drewno. Służby terenowe nadleśnictwa, jak też pracownicy Zakładów Usług Leśnych stoją przed ogromnym wyzwaniem. Prace na terenach poklęskowych wymagają wyjątkowej ostrożności i rozwagi. Drzewa, które pozostały, na pierwszy rzut oka wydają się, że są zdrowe, ale pęknięcia oraz uszkodzone systemy korzeniowe powodują, że one dalej są niebezpieczne. Dlatego wykorzystujemy w pełni maszyny wielooperacyjne, są one po prostu bezpieczniejsze. Prace porządkowe zostały rozpoczęte bardzo szybko, ale też mamy nadzieję, że w trybie natychmiastowym, czyli w okresie miesiąca jesteśmy w stanie uprzątnąć wywroty i złomy powstałe na terenie leśnictwa.
Warto podkreślić, że surowiec pozyskany z uprzątnięcia po wiatrołomach znajdzie swoje zastosowanie.
Wszystko, co wyrobimy, no, sprzedamy do zakładów przerobu drzewnego. Staramy się oczywiście jak najbardziej uzyskać jak najlepsze drewno, ale część jest połamana, ponadrywane włókna drzewne, także no, część będzie gorszej jakości.
Drewno pozyskane zostanie zerwane, a następnie wywiezione do okolicznych tartaków i firm, z którymi na co dzień współpracujemy. Ten surowiec się nie zmarnuje, każdy fragment drewna zostanie pozyskany i wywieziony. W związku z tym, że na skutek silnego wiatru kilka tysięcy metrów sześciennych należy pozyskać, prace planowe, które są w planie na rok bieżący, zostaną wstrzymane do momentu pozyskania drewna na powierzchniach pohuraganowych.
Takie powierzchnie, te około 10 hektarów, jak uporządkujemy, jak najszybciej przystąpimy do odnowienia. Posadzimy nowy, nowy las, żeby rósł. Część będziemy starali się jak najwięcej wykorzystać naturalnego odnowienia, no ale tam, gdzie nie damy rady i gdzie nie można, no to oczywiście będziemy sadzić las. Sosna i świerk w takim przypadku, natomiast w innych miejscach, gdzie gleby są dużo bardziej żyzne, to będziemy odnawiać gatunki liściaste, głównie dąb, lipę.
Oprócz powalonych i zniszczonych drzew są jeszcze inne konsekwencje huraganu.
Jeżeli chodzi o ochronę lasu, to te szkody musimy uprzątnąć najlepiej do końca marca, żeby nie powodowały rozwoju szkodników owadzich i rozwoju gradacji, która może zniszczyć las jeszcze gorzej niż te dotychczasowe wichury. Jeżeli chodzi o owady, które mogłyby się rozwinąć w wyniku pozostawienia tych drzew, to jest skornik drukarz, który jest głównym szkodnikiem drzew świerkowych. Taki masowy rozwój szkodników owadzich zwiększyłby szkody, tak? Drzewostany by zamierały, ponieważ są to drzewostany z uszkodzonym systemem korzeniowym. Te drzewa wydają z siebie żywicę i to jakby przyciąga owady, żeby je zasiedlać i rozwijać nowe pokolenia, które się rozwijają w tysiące lub setki tysięcy sztuk.
Na terenie Nadleśnictwa Orneta istnieje 70 gniazd ptaków drapieżnych, w tym bociana czarnego, objętych ochroną strefową. Na szczęście nie ma informacji o ich uszkodzeniu. Niezniszczone zostały także młode sadzonki drzew.
Tutaj przed nami mamy posadzone sadzonki modrzewia, które zostały zabezpieczone przed szkodami od zwierzyny w postaci trzech palików. W tym miejscu nie ma uszkodzeń, po prostu ten las jest odnowiony i zabezpieczony przed oddziaływaniem przez zwierzynę.
Grunty Nadleśnictwa Orneta sprzyjają sadzeniu gatunków drzew liściastych. W latach poprzednich sadzono tu głównie sosnę i świerk, gatunki nieodporne na warunki meteorologiczne i szkodniki owadzie. Teraz jest okazja do zmiany.
Sadzimy gatunki drzew liściastych, dęba, buka, które są bardziej odporne na takie warunki.
Anomalie przyrodnicze w polskich lasach zdarzały się i będą zdarzać w przyszłości. Trudno je przewidzieć, a tym bardziej się do nich przygotować.
Na tego typu zjawiska bardzo ciężko jest się przygotować i tak naprawdę jedynie co pozostaje nam, no to porządkować i odnawiać jak najszybciej, żeby rosło następne pokolenie drzew i żebyśmy mogli korzystać z tego lasu. Za rok o tej porze będziemy odnawiać te powierzchnie. I oczywiście wszystkich zapraszamy, żeby zobaczyli, jak to wygląda.
Pomimo szkód wyrządzonych przez wiatrołomy, dzięki pasji, pracy i miłości do lasu orneckich leśników, już niedługo w miejscu uszkodzonym będzie rósł nowy las i zachwycał nas swoim pięknem.